Cześć, witajcie. Jesteśmy w naszym foliowcu. Niedzielny poranek. Chcieliśmy Wam pokazać, jak nam tutaj rosną warzywa. Tutaj mamy kapustę. Tutaj wschodzi sałata, różne odmiany. Tutaj kapusta pak choi. Przy okazji się nauczę nowych rodzajów warzyw. Tutaj wschodzi koper, rzodkiew, cebulka dymka. No i generalnie podlewamy, tak? Tutaj jest por, sałaty. One są jeszcze dodatkowo przykryte włókniną zimową. I oczywiście beczka z wodą. Ta woda jest tutaj, ta woda jest tu ogrzana, więc nie podlewamy taką zimną wodą miejską, tylko grzejemy sobie ją w tej beczce. Mamy termometr, pogodynkę i widzimy w domu, ile jest stopni w naszym foliowcu. Teraz jest 18,8 stopnia i 94 wilgotności. Jest tu bardzo ciepło i też wietrzymy. Tutaj mamy okna. Nasz foliowiec ma po 6 okien z każdej strony i jak jest tak bardzo ciepło na zewnątrz, to wietrzymy. I tu Wam jeszcze pokażę Wam, co my tu mamy. Kierowniczka, co my tu mamy?
Szpinak.
Tu mamy
To się nie weszło. Cebulka.
cebulkę, nadymkę i
Na dymkę. Tu jest posiany szpinak i rzodkiewka.
szpinak i rzodkiewka. I teraz Wam chcę coś tu pokazać, tylko muszę to otworzyć. To jest nasza konstrukcja. O, leci. No. Muszę tu jeszcze dopracować właśnie taką podporę, żeby się to trzymało, ale generalnie mamy otwarcie, a mamy też zasłonięcie w formie takiego tunelu foliowego. Tutaj mamy zasłonięte włókniną, bo tu też mamy posadzone. No i tu mamy skrzynię, gdzie jeszcze nie będą posadzone. Tutaj w tej będą rosły ogórki.
A tutaj już kierowniczka marchewkę posadziła, więc też już tu parę rządków jest. Także robi się coraz piękniej. Trawę mamy wygrabioną, ale jeszcze nie kosimy, bo mają być przymrozki, więc czekamy na pogodę. Tutaj w naszych dawnych skrzyniach warzywnych posadziliśmy maliny, borówki. To są co? Truskawki? Ale truskawki? Truskawki i poziomki. I tutaj są porzeczki. Tak się tu prezentuje. Tutaj troszkę taki zrobiliśmy, powiększyłem kompostownik i zbieram już te liście. Potem jak skoszę z koszem trawnik, to tutaj wrzucimy tutaj, co wrzucimy? Trawę, żeby ugniła. A tu w tym miejscu będzie stał domek gospodarczy. Także tak to się tutaj u nas prezentuje. No jeszcze mamy tu trochę roboty, musimy tutaj wokół tego tunelu wysypać, tak jak mam tutaj zaczęte kamieniem dookoła każde przejście. I tutaj jeszcze wczoraj wsadziliśmy trawę ozdobną, wysoką, więc ona nam tu trochę osłoni. No i wiecie, jak to na ogrodzie, no. Roboty jest dużo. A teraz pokażę Wam jeszcze nasze rozsady z bliska. Także oglądajcie do końca. I tutaj jeszcze chcieliśmy Wam pokazać nasze rozsady. Dobrze, są karteczki są, to mogę Wam przeczytać. Mamy tutaj kalafiora, to bakłażany.
Bakłażany.
Tutaj mamy, słuchajcie, pomidory. I pomidory mamy dużo odmian.
10.
10 odmian pomidorów, po 3 z każdego. Nie będę Wam tu czytał teraz tych wszystkich nazw, ale jest ich dość trochę i ładne są przede wszystkim. I tutaj też mamy pomidory, a tam w ogóle widać nasz ogródek warzywny. Więc tutaj pomidory, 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 pomidory.
Seler na czele.
Tutaj jest seler. Pietruszka była tu, ale pojechała już tam do folioka.
Kalafiory brokuł.
Tutaj są kalafiory i brokuły.
A nie.
Tu jest zioła, pietruszka i kalafior.
Zioła i pietruszka. To są zielone.
Tutaj są co? Papryki.
Wszystko.
Papryczki. Różne odmiany. Tu jest pomidor. Tu jest papryki.
Papryki i arbuz.
Arbuz. Wow.
Tam.
Gdzie? A tu! Patrzcie se. Tu jest arbuz, a to?
Pelargonie.
To jest pelargonia, czyli to nie jest warzywo. Pamiętajcie, takich liści nie jedzcie.
<laughs> A jedliście arbuza?
No, arbuz musi urosnąć. Jak urośnie, to będzie hit.
Nie, to jest powypadkowe.
No, tutaj są, co to są? Kalafiory.
Tam są zioła.
Tam są zioła, a tutaj jest reszta papryk.
Reszta papryk. Kalafiory, bakłażan tam jest.
Kalafior, bakłażan. Kierowniczka strasznie cicho mówi, ale się nauczy się. Głośniej. Tutaj są kalafiory i takie rzeczy. I jeszcze pokażemy wam jedno nasze tajne miejsce, a może i nawet dwa.
Jedno.
Także zostańcie.
Jedno.
Rośnie kurkuma i imbir.
Nie rośnie, tylko są pędzone.
Co są?
Pędzone.
Nie rośnie, sorry. Pędzone są, kierowniczka mówi, więc one się tu pędzą.
Dopiero będą rosły.
Będą rosły, coś z tego będzie. Super, już jest zielone, także coś z tego będzie. Idziemy teraz w ostatnie nasze miejsce tajne. W maju wychodzi to na ogród, także tu już ma blisko, bo tu są drzwi na ogród, więc w maju idą do ogródka warzywnego, który jest tam. I jesteśmy w ostatnim miejscu, gdzie znajdują się nasze warzywa, rozsady.
Rozsada.
Jest to seler przepikowany, tutaj
Korzenie.
korzenny. Tam jest
Poziomka.
poziomka, tutaj jest znowu seler i tutaj jest poziomka. Tutaj są pelargonie, tutaj jest plantacja trawy. To jest trawa
I pony tails.
stipa?
I pony tails.
Stipa pony tails. O, a tutaj, <laughs> także tak. No a tutaj jest dalej pelargonia. Pelargonia to jest na import do Chin.
Trzech kolorach.
W trzech kolorach kierowniczka mi tu podpowiada.
Dlatego jest tyle.
Dlatego jest aż tyle. Jak już pokażą się pierwsze kwiaty, to jest biała. I jak będą kwiatki, to wam pokażemy, jak to się prezentuje, jak to wygląda.
Jakie kolory?
Także Tyle w tym materiale. Trzymta się. My dalej bawimy się w ogrodnictwo, a Wam życzymy udanego sezonu i jak zwykle zapraszamy Was na kolejny odcinek z naszego cudownego, pięknego ogrodu. Nie tylko warzywnego, będziemy starać się Wam pokazywać różne prace, które wykonujemy na naszym jakże to pięknym ogrodzie. Tu Wam pokażę tak z lotu ptaka. Pyk. Jak możecie zauważyć jeszcze, trawa jak jest wygrabiona, to co prawda nie jest piękna zielona jeszcze, ale damy jej chwilę czasu i będzie naprawdę ładnie. Dobra, już nie przedłużając tego materiału, zapraszam Was do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie ogrodu, piszcie, chętnie pomożemy, doradzimy. Trzymajcie się, miłej niedzieli. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiamy.